Dobra, wracamy po krótkiej przerwie, już jesteśmy.
No.
Do L S jedź. Ogar. Bo nie pozdrowie.
Matka go nie uczyła.
Ogar, bo nie pozdrowie.
Bo ja... Matka go nie uczyła, czy co? To jest za de... No de... Debil, no.
Poczekaj, stój.
No i strzelaj, no ale...
No stój!
Co?
Ja chcę go shota załatwić. O fuck, dostaję, pomóż mi.
No on ja też dostaję, no co mam poradzić?
Uuuu!
O tu, o to, o to, o.
Jedziemy!
O to, to.
Jedziesz!
Jedziemy. Teraz.
I tak się załatwia bandytów, zostawia się ich. Kurde ta...
Czy ty masz?
What the fuck?
Jak w ogóle tak szybko...
No wiesz co?
Dupa mam.
Zostawię mu to auto. Kurde, i musiał tu przyjechać.
<laughs> Zeskoczył. Dobra, wsiadaj.
Jedzie. Jedź, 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 jedź.
Ja
X.
go nie uczyła.
Sorry, ale Bandicam nieoryginalny nagrywa dziesięć minut, więc cięcie musiało być. I spotkaliśmy się w ogóle w innym miejscu. Więc muszę patrzeć. Kawasaki jest dość szybkie.
Ale nie jest tak dobre. Tak odporne na zderzenia.
No, też prawda.
Dobra, pojedziemy torami. Będzie inny odcinek.
Nie no, to ja to złączę, nie?
No.
Tylko będzie musiało mi się jeden program włączyć. Jak się nie włączy, to lipa.
Dop!
<laughs>
Do widzenia panu. No jak mogę nie być zabawnym, no powiedzcie mi.
To, takich nieogarów nie lubimy.
Nie, w ogóle nie torujemy, nie dodajemy ich do odcinka.
No, po prostu ich ignorujemy, bo to się zaczyna robić głupie.
Patrz, jaki tekst.
Dobra, ja robię krótkie cięcie, aż się z nim uwikłami. Więc widzimy się za sekundę. Dobra, już jesteśmy po krótkim cięciu.
Tak, nabiliśmy gościa.
Ogarnęliśmy to, zabiliśmy go. A what the fuck, ten typek u ciebie też tak robi?
What?
Weź go nagraj, zabij na odcinku, zobaczymy, jak się rozprawi.
Ej, what the fuck, ty go widzisz? Ej, on u ciebie lata?
Nie, pojechał.
U mnie lata i jeszcze nie był na tym motorze.
Tak się rozprawiamy z takimi motocykami.
E, nie chcę mi się gonić tego, co jest w San Fierro.
Mówię ci tylko, ja, że wy jesteśmy złymi policjantami, to wam nogi z dupy po...
Nie no, nie aż tak, ale was banujemy na naszym kanale. Na moim dokładnie.
Tak. Mo, bo my jesteśmy administratorami, bo my jesteśmy, e, no bo my możemy, nie? My jesteśmy gimbusami, nie, kurde.
No to, to, to no weź, że się ogarnij.
Przepraszam, ja tak bardzo, no dobrze, no dobrze, panie.
Mm, mhm.
Co to jest?
Nie wiem. Bierzemy auto V I P a? No, stare auto V I P a. To już nie jest V I P a.
Czekaj, bo chcę coś zobaczyć.
Bierzemy tego sułtana.
No. Awaryjnych to włączę, dobra.
O, policja jedzie. O, Terminator. Elo.
Poczekaj, to zaparkuję, nie?
Spoko, ja już się dam. Siema.
Nie, to będziemy razem jeździli może, osobnymi samochodami.
Dobra.
Jak chcesz, nie?
Ja jadę niebieski.
Dobra. Dobra, to ruszamy na patrol.
Ja bym sobie stunował to auto trochę, bo felgi mi się nie podobają. Jakubek, no, jedziesz czy nie?
Ale mnie gościu wkurza. Taki nie ogar. A tamten drugi.
Dobra, zostaw go.
Dobra, nie chcę jeździć.
A ty? Dobra, spotykamy się koło mecha w L S.
A gdzie jest L S? Tam gdzie jest Sampie?
Co?
Spał L S, spawn L S.
No tam, przy, tam jak jedziesz z Grove Street, to tam jest taki... Mm,
Zakrąglenie jakby.
no tam, no tam jest zaokrąg... No to chodźmy na Grove Street, tam się spotkamy. Proste, logiczne, nie?
Mm, w sumie.
Kurde, ten typek za mną jeździ.
Widzę. Poczekaj, ja go zaraz zdejmę.
Kurde, musi, musi.
No, boję.
A migacze?
A migacze to przepraszam.
Dobra, jedź za mną. Sułtan jest szyb...
Dobra, poczekaj, przepuszczę cię.
Sułtan, Sułtan to jest szybkie auto, tyle powiem. Takie powinno być do policji. Kurde, no.
Tu się skręca.
Ale nie, bo jedziemy nie na Grove Street, do mecha.
A, do mechanika, dobra, to ja jadę. Poczekaj.
Dobra, włączam awaryjne. Kurde!
Mogłem nie mówić, że nagrywam. O, Terminator się nim zajął. Jedziemy.
No.
Sorry, bo myślałem... Aha, on tam jedzie.
Jak się wysiądzie z auta, to od razu spierdzieli.
No. What the fuck?
To jest ograniczenie do czterdziestu.
Człowieku, tu jadą takie dwa radio... No właśnie... Kurde. Jest jakiś mech? Tak.
Dobra, czekamy. A ten co się rypie?
Dobra.
Nie, koniec.
Zabić go.
Ale to jest jego auto. A tu nie można strzelać.
Kurde, nie można strzelać!
Ale fail.
Dobra, jedziemy stąd.
Pan. Napisałem mu, żeby odjechał.
No. Ja tu pamiętam jeszcze, jeszcze Hogaty grał. Nie wiem, czy wy to pamiętacie. What the fuck? Ej, tu jest mechanik. Stój. Ja wyjadę na jakąś przestrzeń. Dobra, jedziemy. Ja jadę. Ej, ile jest? O, już więcej jest osób na serwie.
A ci auto znikło, lol.
E, ja już dawno odjechałem, jakbyś chciał wiedzieć. Je- jestem przy komisariacie. What the fuck, ale tu miałem klatkę. Ej, dobra, no to w tym odcinku to było na tyle. Jak Kubek tu podjedzie, to się już pożegnamy.
Dobra, to podjeżdżam, już jadę. Na sygnale oczywiście.
No, a jak inaczej, nie? To, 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 to. <clears throat> Po, pokażę jeszcze komisariat w L W, w L S. To jest wyjście. Tutaj mamy takie kraty, przez które gracze nie mogą przejść. Do więzienia też mamy takie.
Podjechałem.
Okej, ja już wychodzę. I takie serie będą się... Nowa seria to jest. Dobra, i ustaw się tutaj koło mnie. Tak, jeśli odcinek się podobał, to zostawcie łapkę w górę i też suba.
To jest... Pat... Komentujcie.
Hmm.
X D.
Hmm. Odsunął mnie trochę. <laughs> Dobra, więc... Kurde no. Dobra, nara, więc...
E, I tak, zapraszam na mój kanał.
Tak. Więc sayonara!